Hejka kochani, witamy Was w pierwszym odcinku drugiego sezonu. No i ogólnie, jak widziałyście z shortsa, że się wyprowadziłam, ale nie tylko ja. Blanka i jej rodzinka też. A to dlaczego? Dlatego, że pojechaliśmy do Dubaju, no bo nas zaprosili do nagrywania filmu. Może nagramy film dla Was, jak są mini przebitki z naszego filmu. No i ogólnie widzicie, zmieniłam fryzurę. Póki co jeszcze moją córkę też widziałyście trochę. Też sobie podcięła włosy. No, u nas jest wszystko dobrze. Dzieci chodzą do szkoły, ale póki co są ferie. A czy wy też macie ferie? Dzisiaj będziemy po prostu, to jest odcinek opowiadania co i jak. Dobra, więc pokażemy wam dom. Tu będą oni siedzieć, oglądać telewizję, a ja wam pokażę mój dom, nasz dom, mojej rodzinki. Więc zaczynamy od domu. Jak widzicie, tu jest wejście. Widziałyście go trochę. Ono się trochę zmieniło. No i tutaj macie wejście. Tu jest samochód dzieci. Ogólnie. Dalej. Idziemy, jak widzicie, tu jest salon. Mamy tu przekąski. Też trochę stoją. Tu mamy dzieci moi. A tak to w ogóle będzie filmik tam, gdzie opowiadamy, jak mają na imię i co i jak. Więc oglądajcie następne odcinki. No więc idziemy dalej. Tutaj mamy zdjęcia, możemy posiedzieć, odpocząć se. No dobrze. Tutaj mamy pusto, więc powiedzcie, co my tu mamy zrobić, bo w ogóle nie wiemy. Tutaj mamy tylko ubrankę dla psów i już. Tu mamy jedzonko dla psów, tu mamy taki, nie wiem, taki bar, coś takiego, że tu można popić coś, jak są jakieś imprezki. Idziemy dalej. Tutaj mamy już kuchnię. No, tak wygląda moja kuchnia. To jest moja wymarzona kuchnia. Tutaj mamy już koniec, tu mamy takie duże okno. No i tu mamy nasze pieski. Tu też jest zona odpoczynku, jak na przykład albo ktoś czeka na przykład mój posiłek przygotowany, jak będę gotowała, albo jak ktoś chce odpocząć tutaj, to tu rzadko ktoś siedzi, zawsze w swoich pokojach. No, a jak wiecie, że dzieci są, no to chcą ktoś odpocząć. Dobra, idziemy do góry. Dobrze, jesteśmy tu. Tu jest łazienka ogólnie. Tak to wygląda. Nie wiedziałam, gdzie zrobić, więc zrobiłyśmy tu. Tu jest pokój mojej córki. No, tak wygląda różowy. Oj, sorry, nie będę was przeszkadzać. Idziemy dalej.
No, tu jest pokój dzieci. Ogólnie jest na tyle wyposażony, że tu jest ciężko nawet przechodzić. Hej, bawicie się, co? No. Tutaj mamy łóżeczka. No i przechodzimy do mojego pokoju. Tu jest taka mała taka brama, ale tu widać przez nią. Tu mamy taki mój kącik, czyli kosmetyki, ale prawie to tam nie ma kosmetyków, a jest tylko do pielęgnacji, na przykład soczewki lub coś takiego, ale nie noszę soczewek, bo lubię, bo noszę okulary, no. Tutaj mamy nasze ubrania, no i łóżko i tu mamy rzeczy takie. No i na to już koniec naszego domku. Teraz pójdziemy i wam opowiemy co i jak. Dobra. Oglądajcie ogólnie do końca, bo może w tym odcinku się dowiecie, jak nasze dzieci mają na imię, więc chodźmy na dół.
I będzie coś ciekawego na końcu.
Tak. Hejka kochani, więc ogłoszenie, jak wam mówiłam, że możecie oglądać do końca, bo może się tam coś okazać, no to ogólnie nie chciałam, żeby tak czekaliście, no bo wiecie. No to dlatego ogłaszamy, jak się nazywają nasze dzieci. Dobra, zacznijmy od kogo? Ciebie czy mnie?
Obojętnie.
No dobra, zacznijmy ode mnie, bo ja już nie mogłam się doczekać. Jak trzymam córeczkę, no to oznacza to. To jest moja córeczka. I nazwaliśmy ją Michalina. Dlaczego Michalina? Dla was to może być takie imię Michalina, co? Ale dla mnie Michalina to będę na nią mówiła Misia. Misia. A jak na przykład już wyrośnie i będą tak chciały do niej mówić jak do szefa, no to Michalina. A tak to Misia. Słodko Misia. Później ty powiedz, jak będziemy. No ogólnie nasz syn to jest synek, więc nazwaliśmy go Kuba. Kubuś. Jak Kubuś Puchatek. Więc dobrze, przechodzimy do Blanki.
A więc moja córeczka, którą właśnie teraz trzymam w rękach, to jest Sofia. No dlaczego Sofia? Nie wiem, po prostu jej jakieś z oczu patrzę, to po prostu mówi się Sofia. No a jak ma na imię nasz syn? Powiedz. Nasz syn ogólnie ma na imię Kacper. Kacper, nie wiem, a po prostu, bo nam się spodobało Kacper. No, to wszystko.
To wszystko na tym odcinku, ale teraz zobaczycie mały spoiler od następnego odcinku. Pa, pa! W następnym odcinku.
Wiesz, no i ona mi powiedziała, że no nie mogę ci dać tego prezentu przez to, że byłeś niegrzeczny. Oj, co się stało?
Chłopak napisał do mnie, że mnie rzucił.
Oj, współczuję. Ale to już tak oficjalnie?
Nie wiem, ale napisał, że to koniec. Nie ma już ratunku.
No dobra, no ale jak już to jest ten moment, że z tobą zerwał, to muszę ci coś powiedzieć.
Co?
Bo ja się w tobie chyba